Alfa czysto. Wynurzam się.
Do wszystkich widzimy cel, faza pierwsza ukończona.
Tu Charlie, jesteśmy gotowi.
Tak jest, przechodzimy do fazy drugiej. Łódź patrolowa na drugiej. Nurkuj. Trzymać się blisko.
Tak jest, brak ruchu.
Do mnie! Jedźmy na górę.
Haki zaczepione, dawać na górę.
Do wszystkich jednostek Alfa jest na miejscu. Jak wygląda sytuacja?
Brawo nad strefą zrzutu.
Charlie w gotowości.
Włączyć noktowizory i znaczniki podczerwieni.
Zachować ciszę.
Brawo w drodze.
Zrozumiano, możemy ruszać. Załatw go.
Brawo w drodze.
Do wszystkich, brawo na miejscu. Ruszamy.
Alfa do Charlie, gotowi?
Potwierdzam.
Do wszystkich mamy zielone światło na fazę drugą.
Zrozumiano.
Tak jest.
Wchodzimy do środka. Czysto.
Schodzę po schodach po południowej stronie.
Uwaga, wrogi śmigłowiec szturmowy startuje.
Tak jest, przyjęliśmy.
Wyłączyć noktowizory.
Ruch na dziedzińcu. Wygląda na transfer więźnia.
To nie nasz gość, za mną. Czekamy na rozpoczęcie ostrzału przez Charlie, potem ruszamy do włazu na dziedzińcu, by wejść do środka. Czekać. Do wszystkich, Alfa na pozycji.
Tak jest, brawo na pozycji.
Charlie w gotowości.
Ładunki gotowe, przygotować się.
Trzy, dwa, jeden, odpalajcie.
Łapią przynętę.
Uwaga, wrogowie!
Cele w oknach.
Tak jest!
Czysto! dwa jeden, zbiórka przy włazie. dwa jeden, czekamy przy włazie.
Uwaga, wrogowie! Szybko, włazić tam!
Do mnie, szybko! Brawo, Alfa jest w tunelach. Jak sytuacja?
Jesteśmy przed pomieszczeniem kontrolnym, czekamy na was.
Zrozumiano. Przy bramie. Ruszamy.
Do wszystkich zaczynamy. Brawo, gaś światło.
Tak jest, odcinam. Trzy, dwa, jeden. Zaczynamy. Do wszystkich, brawo ma klucze.
Zrozumiano. Strzelajcie tylko do strażników. Wykorzystajcie więźniów jako osłonę, gdy wybuchną zamieszki. Czysto! Kolejni w blokach po lewej stronie.
Brawo!
Załatw ich!
Znieście zamieszki.
Tak jest, otwieramy bloki od jeden do czterech.
Czysto! Sprawdź następny blok!
Zachować czujność. Strażnicy wiedzą, gdzie jesteśmy. Brawo, otwórz bloki na drugim poziomie.
Tak jest, otwieramy.
Już po nim. Ruszajmy.
dwa jeden, patrz, gdzie strzelasz. Martwi więźniowie nie wzniesą zamieszek.
Нужна помощь!
Kontakt!
Blok jest czysty, zmierzam na dół.
dwa jeden na dół. Nie strzelaj do więźniów, dwa jeden.
Blok jest czysty, zmierzam na dół.
dwa jeden na dół. Nie strzelaj do więźniów, dwa jeden.
Blok jest czysty, zmierzam na dół.
dwa jeden na dół. dwa jeden, wjeżdżam. Nie strzelaj do więźniów, dwa jeden. Są nam potrzebni. Alfa jeden do Bravo jeden. Otwórz pięćdziesiąt pięć C.
Przyjąłem.
Blok jest czysty, zmierzam na dół.
dwa jeden na dół. dwa jeden, wjeżdża. Nie strzelaj do więźniów.
Blok jest czysty, zmierzam na dół.
dwa jeden na dół. Nie strzelaj do więźniów, dwa jeden. Są nam potrzebni.
Alfa jeden do Bravo jeden, otwórz pięćdziesiąt pięć C.
dwa jeden, wjeżdża.
Przyjąłem.
Alfa idzie na podpoziom X cztery.
Kontakt! Patrz, gdzie strzelasz, dwa jeden. Czysto.
Alfa w ruchu. Uwolnijmy nasz cel.
Forsujemy.
Możemy forsować.
Alfa przy celu, czekać. Flara. Pokaż się w świetle.
Dlaczego tak długo, Iwanie? Hmm?
Do wszystkich potwierdzam to sześć dwa siedem.
Tak jest. Otwieramy sześć dwa siedem.
Genialny plan.
Plan zależy od jego wykonania. To dopiero początek. Hmm?
Do wszystkich. Mamy go. To dla mnie wielki zaszczyt. Dowódco Makarow.
Sześć lat.
dwadzieścia dwa dni i cztery godziny.
Dobrze widzieć was obu. Ciebie też.
To, co pan osiągnął z tej celi.
To wierzchołek góry lodowej. Do wszystkich. Tutaj wasz dowódca, Wladimir Makarow, kryptonim Car dziewięć zero. Przejmuje dowodzenie. Faza trzecia, bez odbioru. Za mną. Iwan, plan eksfiltracji jest aktualny?
Tak, dowódco. Jedziemy windą i wyjdziemy drzwiami. Charlie będzie czekać po drugiej stronie mostu.
Dobrze. Im prościej, tym lepiej. Dopóki wszystko gra.
Kontakt! Ruchy!
Andrzej, bierz sprzęt i ruszamy. Dwa jeden, szybko, bierz co trzeba.
Czysto.
Alfa dwa jeden do Charlie, mamy dowódcę. Ruszamy do punktu eksfiltracji, przygotować się.
Alfa jeden jedzie windą, dowódca zabezpieczony. Przygotować się do ewakuacji. Przyjęliście?
Do wszystkich jednostek, na górze jest gorąco. Kontakt z wrogiem.
Tak jest, czekaj. Strażnicy twardo atakują Brawo na górze. Zalecam zatrzymanie się.
Zaraz nadejdą więźniowie, którzy odwrócą uwagę strażników. To nasza szansa. Opóźnienie zwiększa ryzyko. Andriej, kto sprawuje władzę w Gułagu? Strażnicy? Czy więźniowie?
Więźniowie.
Tak, Andriej. Dlatego straż nosi broń. Dobra robota, żołnierzu. Niech twoje czyny przemówią. Za mną.
Do wszystkich jednostek, na wieży jest gniazdo K M U.
Car do Raptora! Potrzebny natychmiastowy ostrzał wieży na dziedzińcu! Słyszycie mnie?
Przyjąłem. Raptor nadciąga. Raptor do sił naziemnych. Cel namierzony. Bliski ostrzał.
Tak jest! Rozpocznij ostrzał!
Lis dwa rozpoczyna ostrzał. Bezpośrednie trafienie. Cel zniszczony.
Do tunelu to nasze wyjście!
Uwaga! Wrogi śmigłowiec w powietrzu!
Dwa jeden, zachowaj naboje na strażników. Skupia się na więźniach.
Wróg się wycofuje. Strażnicy tracą teren. Kontakt! Na lądowisku! Na lądowisku jest gorąco!
Idziemy!
Załatwmy ich i zabierajmy się stąd.
Idźmy do tunelu w celu eksfiltracji.
Czysto, lecimy! Charlie, idziemy do ciebie.
Zostaw go, Iwan! Idziemy!
Charlie mieli zająć się śmigłowcem!
To był problem, którym trzeba było się zająć, Iwan! Podążajmy klifami w kierunku wody! Nasze łodzie nas osłonią! Łodzie nas osłonią! Zignoruj ich! Biegiem do łodzi! Łodzie nas osłonią! Strzelcy na murze! Zignoruj ich! Biegiem do łodzi! Andriej, dawaj! Mam cię! Dowódco! Jazda, jazda, jazda!
Było blisko! Mam u ciebie dług, dowódco!
Nikt nie ma długu! Tylko lojalność! Niezachwianą lojalność!